Język kota to coś więcej niż tylko narzędzie do jedzenia czy mruczenia. To fascynująca część kociej anatomii, która pełni wiele niezwykłych funkcji. Czasami patrząc na swojego kota zastanawiamy się, dlaczego jego język jest taki szorstki. Choć może to być zaskakujące, ta cecha ma głęboki sens i jest kluczowa w codziennym życiu naszych pupili. Chcesz wiedzieć, co kryje się za tą wyjątkową właściwością? Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. W dzisiejszym odcinku odkryjemy tajemnicę kociego języka. Jeśli chcesz poznać więcej praktycznych wskazówek i ciekawostek dotyczących zdrowia i żywienia Twojego pupila, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Budowa kociego języka. Jak wygląda? Język kota to niesamowicie złożony i funkcjonalny organ, który pełni szereg ważnych ról w życiu Twojego pupila. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się zwyczajny, jego budowa jest dostosowana do kocich potrzeb w sposób, który fascynuje każdego, kto ma okazję bliżej się przyjrzeć. Brodawki keratynowe. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów budowy języka kota są brodawki keratynowe. To małe, twarde, stożkowate wyrostki, które pokrywają całą powierzchnię języka. Wyglądają trochę jak maleńkie haczyki, co nadaje językowi szorstką teksturę. Dzięki nim koty mogą skutecznie usuwać martwy naskórek ze swojej sierści oraz zanieczyszczenia, a także sprawnie konsumować pokarm. Mięśnie języka u kota. Język kota jest niezwykle elastyczny i mocno umięśniony. Dzięki rozbudowanym mięśniom język może poruszać się w niemal każdym kierunku, co pozwala kotu na wykonywanie skomplikowanych ruchów podczas jedzenia, lizania, a nawet gładzenia swojej sierści. Ta elastyczność i siła mięśni sprawiają, że koty są w stanie nie tylko dokładnie oczyścić swoje ciało, ale również bardzo skutecznie wchłaniają płyny podczas picia. Język kota nie ma twardych podniebień jak u ludzi, to sprawia, że jest bardziej mobilny i zwinny. Wydzielina ślinowa i struktura smakowa. Na języku kota znajdują się również gruczoły ślinowe, które wydzielają ślinę mającą różne właściwości, nie tylko nawilżające, ale także antybakteryjne. Ta naturalna forma dezynfekcji pomaga kotom dbać o higienę skóry i sierści. Co ciekawe, język kota nie jest szczególnie wrażliwy na smak. Koty nie odbierają słodkiego smaku jak ludzie, ale mają bardzo wyczulony zmysł na smaki białka i tłuszczu, które są najważniejsze w ich diecie jako drapieżnika. Brak kubków smakowych w pełnym zakresie. Warto dodać, że koty nie posiadają znacznej ilości kubków smakowych, które odpowiadają za odczuwanie smaku w sposób jak u ludzi. Język kota jest bardziej ukierunkowany na teksturę pokarmu, jego strukturę i temperaturę. Dzięki temu koty potrafią bezbłędnie wybrać pożywienie odpowiednie do swojej diety, bez konieczności oceniania go przez smak słodki, jak mają to na przykład ludzie. Kształt i rozmiar języka. Język kota jest stosunkowo krótki i mały w porównaniu do ciała, ale mimo to jego kształt pozwala na ogromną precyzję. U kotów, podobnie jak u innych drapieżników, jest przystosowany do szybkiego i efektywnego usuwania mięsa z kości oraz do manipulowania małymi kawałkami pożywienia. Jak szorstki język kota pomaga w pielęgnacji i higienie?
Brodawki keratynowe pokrywające powierzchnię języka mają postać małych haczyków, które umożliwiają skuteczne usuwanie zabrudzeń z sierści. Kiedy koty liżą swoje ciało, te mikroskalowe haczyki zbierają kurz, resztki pokarmu z sierści, brud, a także martwy naskórek, który może gromadzić się na skórze. Oprócz usuwania zabrudzeń, język kota pełni także rolę w pielęgnowaniu sierści. Brodawki keratynowe skutecznie rozplątują ewentualne kołtuny i splątania, co jest szczególnie istotne, gdy chodzi o koty o długiej sierści. W ten sposób szorstki język kota działa jak naturalny grzebień, rozczesując włosy i poprawiając ich układ. Co więcej, regularne lizanie sprzyja także wydzielaniu naturalnych olejków, które sprawiają, że sierść staje się błyszcząca i miękka, a kot czuje się komfortowo. Szorstki język kota ma również istotne znaczenie w utrzymaniu zdrowia skóry. Podczas lizania koci język pomaga poprawić krążenie krwi w skórze, co wpływa na lepsze dotlenienie komórek oraz szybsze usuwanie toksyn. Dodatkowo ślina kota zawiera naturalne substancje, które mają właściwości antybakteryjne, co dodatkowo wspiera higienę skóry i sierści, chroniąc je przed drobnoustrojami. Szorstki język kota a jego dieta. Jak pomaga w jedzeniu? Szorstki język kota to niezwykle skuteczne narzędzie, które wspiera drapieżniczy sposób żywienia naszych pupili. Jego unikalna budowa z charakterystycznymi brodawkami keratynowymi pełni kluczową rolę w procesie jedzenia, zwłaszcza w naturalnym środowisku kota, gdzie mięso jest podstawowym składnikiem diety. W tym kontekście szorstki język kota okazuje się nieoceniony w wielu aspektach, od konsumpcji pokarmu po jego obróbkę. Kiedy kot spożywa mięso, język zbudowany z twardych, stożkowatych brodawek działa niczym mikroskalowy nóż, pomagając w usuwaniu mięsa z kości. Te brodawki, które przypominają małe haczyki, skutecznie chwytają i oddzielają mięso, pozwalając kotu na precyzyjne oczyszczanie kości z resztek. Dzięki tej szorstkiej teksturze, szorstki język kota staje się narzędziem idealnie dopasowanym do naturalnych potrzeb mięsożercy. W procesie konsumpcji kot nie tylko zbiera mięso, ale i przetwarza je na kawałki, które mogą łatwiej trafić do układu pokarmowego. Poza tym szorstki język kota pełni rolę wstępnej obróbki pokarmu. Koty, będąc drapieżnikami, często łapią swoje ofiary, a następnie zaczynają je oczyszczać z kości i skóry, używając właśnie swojego języka. Dzięki tej szorstkiej strukturze, która jest w stanie rozdzielić mięso od innych twardych elementów, koty mogą łatwo poradzić sobie z twardymi kawałkami ciała ofiary, takimi jak kości. Jest to proces, który ma miejsce również w przypadku karmy, w której kawałki mięsa mogą być wyciągane z trudniejszych części, umożliwiając kotu skuteczną konsumpcję. Dodatkowo szorstki język kota odgrywa istotną rolę w wydobywaniu pokarmu z trudniej dostępnych miejsc. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw like, subskrypcję albo komentarz, bo to dla mnie znak, że treści, które tworzę, są dla Ciebie ciekawe i przydatne. Do zobaczenia za tydzień w środę.